Naprawdę mam fajne czucie. Chociaż przyznam, że mamy od początku dzisiaj rajdu problem z tym, że auto w ogóle nie chce jechać i coś tam zmieniliśmy, ja się nie znam na technicznych sprawach, ale nazwijmy to, że, się, że zmieniliśmy trójfazowy multiplikator. Na pierwszym O S-ie w drugiej pętli zaczęło działać, w sensie auto ładnie jechało i, no i był fajny wynik, a od drugiego O S-u Lubenia i trzeci O S znowu momentalnie zapominamy generalnie o użyciu piątego biegu. E, chciałbym, żeby jutro to się poprawiło, bo, bo naprawdę fajnie się zaczyna jechać. Ta moja wirtualna kuleczka, którą wykorzystuję, żeby jak najszybciej jechać, jest naprawdę w, na razie w tych miejscach, co planuję. Jest mega fan.
Jak odkrywanie tych O S-ów rajdu rzeszowskiego podczas pierwszej wizyty na tym rajdzie?
Eee, no niesamowite to są asfalty, natomiast to, co mi przyszło do głowy, to to, że po Finlandii ee, po tych sześciu O S-ach bardzo szybko dzień się skończył. Tu nie mówię, że było łatwo, ale jakby sześć O S-ów na Finlandii to była jedna pętla, teraz byśmy siadali do drugiej, a to już jest koniec, także super, jedziemy do domku, do hotelu coś zjeść i siadamy do oglądania filmów na dzień jutrzejszy, ponieważ jutro chciałbym pojechać sobie szybciej.